Dzień dobry, witaj serdecznie w dziewiątym odcinku mojego podcastu. Nazywam się Katarzyna Polechońska. Jeśli chcesz wiedzieć więcej na mój temat, zapraszam do zakładki informacje. Dziś chciałabym poruszyć ważny temat, który dotyczy zdrowia i funkcjonowania naszego organizmu. Temat, który z jednej strony nie jest nam obcy, ale niestety bardzo często bagatelizowany i to albo przez nas samych, albo niestety także zdarza się, że przez specjalistów pierwszego kontaktu. Dlatego też w tym podcaście chciałabym stworzyć pewnego rodzaju bazę, która pozwoli określić istotę problemu i przede wszystkim pomóc Ci, bo być może, jeśli tu jesteś z jakiegoś powodu, interesuje Cię ta kwestia. Zauważyłam, że wielu z Was spotyka się z tym terminem głównie wtedy, kiedy macie jakieś problemy z utrzymaniem prawidłowej masy ciała. Wówczas między innymi doktor Google podsuwa różne treści. A poruszany dzisiaj temat na pewno znajduje się w internetowych bazach. Warto o niej mówić, ponieważ swoim zasięgiem zatacza coraz szersze kręgi i dotyczy nie tylko ludzi dorosłych, ale także nastolatków i dzieci. I to częściowo z powodu naszego współczesnego stylu życia, siedzącej pracy, niewłaściwego odżywiania i braku aktywności fizycznej. Natomiast insulinooporność jako przedmiot badań ciągle jest zjawiskiem nie do końca odkrytym. A jak to w świecie medycyny bywa, z czasem wiemy coraz więcej i to na całe szczęście. Należy jednak podkreślić, że to, co w obszarze medycznym udało się do tej pory ustalić, stanowi już rzetelny fundament do stworzenia holistycznego podejścia w walce z problemem, który zaczyna być zmorą naszych czasów. Jeśli więc wygrana ma być po Twojej stronie, musisz poznać jej sztuczki, podstępny charakter i tajemnice. I choć być może zabrzmiało zabawnie, kto spotkał ją na swojej drodze wie, że to długa walka, podczas której fachowa wiedza na ten temat powinna stanowić podstawę do działania. Dlatego też, jeśli masz ochotę na usystematyzowanie informacji w zakresie patogenezy insulinooporności, czynników predysponujących do jej rozwoju, objawów, sposobów diagnozy i leczenia, zapraszam Cię do słuchania. Czym jest insulinooporność? W uproszczeniu problem tkwi w relacji insulina-glukoza. Zadaniem insuliny między innymi jest umożliwienie glukozie znajdującej się we krwi przedostanie się do każdej komórki naszego organizmu. Czyli w momencie spożycia pokarmu złożonego z węglowodanów wzrasta poziom cukru we krwi. Trzustka zaczyna produkcję insuliny, która transportuje glukozę do komórek i w taki oto sposób dostarczamy energię do naszych tkanek.
W przypadku omawianego zaburzenia w pewnym momencie receptory znajdujące się na powierzchni komórek przestają reagować na działanie insuliny. Nie rozpoznają jej sygnału bądź odczytują go zbyt słabo. Tkanki stają się na nią oporne, stąd nazwa zaburzenia. Insulina nie może już spełnić swojego zadania. W efekcie czego wykluczony zostaje optymalny sposób wykorzystania glukozy przez komórki, której nadmiar krąży we krwi. Należy dodać, że wysoki poziom glukozy to ponowny sygnał dla trzustki, dlatego znowu produkuje insulinę i w ten sposób zaczyna działać mechanizm błędnego koła. Na wskutek niewspółmiernego wydzielania dużej ilości insuliny w stosunku do stężenia glukozy dochodzi do kolejnych zaburzeń. Nagle może również gwałtownie obniżyć się poziom glukozy. To tak zwana hipoglikemia. To z kolei sygnał dla adrenaliny, której zadaniem jest wzrost stężenia glukozy. Wysoki poziom insuliny blokuje produkcję glukagonu, który odpowiada za proces spalania zapasów energii, co prowadzi do rozwoju nadwagi i otyłości. Jak możemy rozpoznać jej objawy? I tu pojawia się problem, ponieważ albo początkowo nic nie wzbudzi naszej czujności, albo objawy, które wymienię po, za chwileczkę, możemy przypisać także innym zaburzeniom czy chorobom. Stąd też często, mimo dużego samopoczuciowego dyskomfortu, delikatnie ujmując, pozwalamy jej na powolny, wieloletni rozwój, aż ostatecznie dowiemy się, że pochorowaliśmy się już na dobre. Jeśli więc w twojej codzienności towarzyszą Ci między innymi nadmierna senność po posiłkach, obniżenie siły, przymglenie myślowe, napady wilczego głodu, przewlekłe zmęczenie, problemy z pamięcią, obniżony nastrój, niepokój, drażliwość, zaburzenia koncentracji, bóle głowy, trudności z utrzymaniem prawidłowej masy ciała i szybki przyrost nowej tkanki tłuszczowej, nie lekceważ tego, co może być konsekwencją nieleczonej insulinoporności. Po pierwsze, cukrzyca typu drugiego, choroby sercowo-naczyniowe, zaburzenia krzepnięcia, choroby wątroby, zespół policystycznych jajników, tak zwany P C O S. Choć y, należy tutaj podkreślić, że ciągle trwają dyskusje, czy P C O S to przyczyna, czy skutek insulinoporności. Zaburzenia hormonalne, choroby neurodegeneracyjne. Od czego zależy wrażliwość na insulinę? Od warunków genetycznych, od aktywności fizycznej, stopnia i rodzaju otyłości. Uwaga, otyłość brzuszna jest najczęstszą przyczyną insulinooporności. Lub innej jednostki chorobowej, jakie są inne przyczyny insulinooporności oraz czynniki, które ją nasilają.
No i tutaj wiele zależy od nas samych, bo objadanie się ponad poziom zapotrzebowania energetycznego, nieodpowiednia dieta bogata w wysoko przetworzone produkty, stany zapalne, choć powstają w tkance tłuszczowej, mogą dotyczyć także innych tkanek lub narządów, na przykład tarczycy czy zębów. Działanie hormonów stresu, wiek, czterdziesty piąty rok życia, związany z rozregulowaniem hormonalnym, brak ruchu, zaburzenie odżywiania, albo też duże skoki wagi. Najpierw bardzo tyjemy, potem szybko chudniemy, powtarzamy ten schemat i tak dalej, i tak dalej. A także nieodpowiednia ilość snu. Jak widać, zwykle insulinooporność nie jest odrębnym stanem. Albo z czegoś wynika, albo do czegoś prowadzi, bądź tkwi w pośrodku. Dlatego też w tym miejscu warto wspomnieć o tak zwanym zespole metabolicznym, czyli grupie zaburzeń współwystępujących razem. Na ten temat mówiłam już ostatnio w podcaście, który możecie odsłuchać także na YouTube, Spotify. Mowa tu oczywiście o otyłości brzusznej, a także występowaniu innych zaburzeń, o których dowiecie się z podcastu. Więc teraz tak, jakie podstawowe badania możesz między innymi zrobić? Najprostszy sposób, test HOMA I R. Badamy tutaj relację glukozy i insuliny, czyli musisz w jednym badaniu zbadać sobie poziom glukozy na czczo i poziom insuliny na czczo. Pozwala to uniknąć niektórych powikłań, jak hipoglikemia, które mogą wystąpić przy innych badaniach. I teraz uwaga, wynik w zależności od źródła poniżej jednego to norma, dwa lub dwa i pół to już insulinooporność. Dalej, kolejne badanie to metaboliczna klamra euglikemiczna, test tolerancji insuliny, krzywa cukrowa. Jaki specjalista może Ci pomóc? I tutaj możesz zwrócić się o pomoc do lekarza rodzinnego, diabetologa, endokrynologa lub innego specjalisty, jeśli dodatkowo towarzyszą Ci inne schorzenia. W jaki sposób leczy się insulinooporność? No tutaj, jak widzimy, jest to bardzo złożony problem, więc nie ma jednego cudownego środka. Na pewno kluczowa będzie eliminacja czynników, które ją nasilają, czyli przypomnij sobie, o czym mówiłam przed chwilą. Natomiast lekarz decyduje, czy i na jakim etapie wprowadzić leki. Bardzo często na początku lekarze zalecają zmianę stylu życia. Mówimy tu oczywiście o wprowadzeniu kontrolowanej aktywności, o zmianie nawyków żywieniowych, ilości snu.
i tak dalej. Najczęstszym stosowanym środkiem leczniczym jest metformina. I uwaga, naprawdę ona nie jest cudownym antidotum, a tylko wsparciem. Nie zastępuje odżywiania i odpowiedniej dawki ruchu, snu i innych istotnych elementów. Jeśli już jednak musisz zażywać metforminę, czego możesz się spodziewać? Bardzo często osoby, z którymi współpracuję, jako niepożądany skutek wymieniają biegunki, bóle brzucha czy senność. Czasem zdarzają się bóle głowy, nudności, ogólne osłabienie. Jednak to zwykle mija po dwóch miesiącach. Tutaj zawsze trzeba być w stałym kontakcie z lekarzem. Warto zapytać także swojego prowadzącego specjalistę o metforminę o nazwie Metformax S R, czyli taką o przedłużonym uwalnianiu. Zwykle ten rodzaj leku tolerowany jest lepiej, ale nie jest to reguła. Mam nadzieję, że powyższe informacje okazały się choć trochę pomocne i sprawiły, że Ty lub Twoi bliscy nie przejdą obojętnie obok różnych niepokojących objawów, jakie wysyła nam organizm. Nie zbagatelizują swojego zdrowia i zareagują w porę, aby cieszyć się dobrym samopoczuciem jak najdłużej. I oczywiście w wolnej chwili zapraszam do mojego świata. Linki znajdziesz w zakładce informacje. Będę wdzięczna za każdą subskrypcję oraz ocenę, ponieważ dzięki temu mogę docierać do większego grona odbiorców. Do usłyszenia.